Maryja jest również matką skruszonych grzeszników. Kiedy Maryja miłuje grzeszników? Maryja objawiła świętej Brygidzie, że jest matką nie tylko sprawiedliwych i niewinnych, lecz także grzeszników, byle tylko chcieli się poprawić. Jeśli tylko jakiś grzesznik chce się nawrócić, do nóg jej się ucieka, to dobra matka miłosierdzia gotowa jest przygarnąć siebie i pomóc mu o wiele więcej niż jakakolwiek matka rodzona. O tym właśnie pisał święty Grzegorz VII do księżniczki Matyldy. Kto chce być synem tej wielkiej matki, musi najpierw porzucić grzech, a potem ufać, że będzie przyjęty i uznany za jej syna. Ryszard od świętego Wawrzyńca, wykładając słowa Pisma Świętego, powstali synowie jej, zauważa, że najpierw powiedziano powstali, potem synowie, bo dodaje, nie może być synem Maryi, kto nie stara się powstać najpierw z grzechu, w który upadł. Święty Piotr Chryzolog twierdzi podobnie, kto postępuje zupełnie inaczej niż Maryja, czynem dowodzi, że nie chce być jej dzieckiem. Maryja jest pokorna, a on chce być pyszny. Maryja czysta, on zmysłowy. Maryja pełna miłości, a on nienawidzący swego bliźniego. Daje tym dowód, że nie jest ani nie pragnie być synem tej świętej matki. Dzieci Maryi, pisze święty Ryszard od świętego Wawrzyńca, naśladują w czystości, pokorze, łagodności, miłosierdziu. Jakże może pragnąć być dzieckiem Maryi ten, kto ją tak zasmuca swym życiem? Pewien grzesznik mówił raz do Maryi: okaż się, matko, Przenajświętsza Panna odpowiedziała mu: okaż się synem. Innym znowu wzywał ją, nazywając matką miłosierdzia. Maryja rzekła mu: wy grzesznicy, gdy chcecie, bym was wspomogła, nazywacie mnie matką miłosierdzia, a potem nie przestajecie grzeszyć i czynicie mnie matką strapioną i bolesną. Duch Święty mówi: przeklęty od Pana, kto pobudza do gniewu swą matkę. To znaczy Maryję, objaśnia Ryszard od świętego Wawrzyńca. Bóg przeklina tego, kto zasmuca swym złym życiem lub nawet więcej swą zatwardziałością tę dobrą matkę. Powiedziałem swą zatwardziałością, jeśli bowiem grzesznik, choćby jeszcze nie zerwał z występkiem, stara się jednak powstać i błaga Maryję o pomoc, to dobra matka nie opuści go i pomoże mu odzyskać łaskę Bożą. Słyszała to raz święta Brygida z ust samego Pana Jezusa, tak mówiącego do swojej matki: pomagasz tym, co chcą z Bogiem pojednać. Co się chce z Bogiem pojednać, nikogo nie zostawiasz bez pociechy. Dopóki więc grzesznik trwa w swym uporze, Maryja nie może okazać mu swego miłosierdzia. Ale jeśli tylko poleca się Przenajświętszej Pannie i prosi ją z ufnością i trwałością o wyzwolenie z grzechu, to choćby się znajdował pod panowaniem jakiejś namiętności czyniącej go niewolnikiem piekła, to dobra matka z pewnością wyciągnie swą potężną dłoń, skruszy jego okowy i doprowadzi do zbawienia. Sobór Trydencki potępił I heretyckim nazwą zdanie twierdzące, że wszystkie modlitwy uczynki spełnione w stanie grzechu śmiertelnego są grzechami. Święty Bernard mówi, że modlitwa wychodząca z ust grzesznika nie jest wprawdzie piękna, bo jej miłość nie zdobi, niemniej jednak jest pożyteczna i pomaga mu do porzucenia grzechu. Jak nauczał święty Tomasz, modlitwa grzesznika nie ma wprawdzie zasługi, jednak może jednak wyjednać łaskę przebaczenia, gdyż nie opiera się ona na zasługach modlącego się, lecz na Bożej dobroci, na zasługach i obietnicach Pana Jezusa, który powiedział: każdy, który prosi, otrzymuje. Ta obietnica odnosi się również do modlitwy zanoszonej do Matki Bożej. Chociaż modlący się, mówi święty Anselm, nie zasługuje na wysłuchanie, to jednak zasługi Maryi, której się poleca, sprawiają, że zostanie wysłuchany. Dlatego święty Bernard zachęca każdego grzesznika, by się modlił do Maryi, by pokładał wielką ufność, uciekając się do niej, bo jeśli grzesznik nie zasługuje na to, o co prosi, to przecież Bóg udzieli mu tych łask za zasługi Maryi wstawiającej za nim. Pewien młodzieniec szlachetnego rodu imieniem Eskil wysłany został przez swego ojca do Hildesheim w Saksonii na studia, ale zamiast się uczyć, oddał się życiu występnemu. Po niejakim czasie zachorował tak ciężko, że stracono nadzieję, by mógł powrócić do zdrowia. Kiedy się przygotowywał do śmierci, miał takie widzenie. Ujrzał siebie w środku wielkiego ognia i myślał, że znajduje się już w piekle. Udało mu się jednak szczęśliwie wymknąć przez jakiś otwór, schronił się do wielkiego pałacu stojącego w pobliżu. W jednej z sal ujrzał Przenajświętszą Pannę, która tak się odezwała: Zuchwalcze, jak masz odwagę stanąć przede mną? Precz stąd i idź w ogień, na który sobie zasłużyłeś. Młodzieniec prosił wtedy Maryję o litość i zwrócił się do kilku osób otaczających ją, by się za nim stawiły u Matki Najświętszej. Spełniło ono jego życzenie, lecz Matka Boża odrzekła: Nie wiecie, jak występne życie prowadził, nie raczył nawet nigdy zmówić do mnie choćby jednego zdrowaś Maryjo. Obrońcy jego odparli: Panie, on się poprawi. A młodzieniec zawołał: Tak, przyrzekam poprawę i obiecuję oddać się na Twą służbę. A wtedy Maryja ułagodzona rzekła: Dobrze, przyjmuję Twoją obietnicę, bądź mi wierny.
Udzielam ci swego błogosławieństwa, jesteś wolny od piekła i śmierci. Po tych słowach widzenie znikło. Kiedy Eskil przyszedł do siebie, wysławiał Maryję, opowiadał wszystkim o łasce, jaką otrzymał. Prowadził odtąd życie świątobliwe i żywił wielkie nabożeństwo do Przenajświętszej Panny. Został arcybiskupem w Lund w Danii, gdzie nawrócił wielu do prawdziwej wiary. W podeszłym wieku zrzekł się arcybiskupstwa i wstąpił do zakonu cystersów Klejzerów, gdzie jeszcze był 4 lata, a w końcu umarł świątobliwie. Niektórzy pisarze zaliczają go do świętych zakonu cysterskich.